Wydawałoby się, że problem niewolnictwa to są zamierzchłe czasy, czasy biblijne, uprowadzenie babilońskie. Później mamy Jasyr, czyli napady tureckie, tatarskie na miasta europejskie. XVIII-XIX wiek, transport niewolników z Afryki do Ameryki. Tymczasem okazuje się, że w dzisiejszych czasach, dzisiaj na świecie żyje około 50 milionów osób, które doświadczają niewolnictwa, doświadczają zniewolenia. 6,3 miliona kobiet zmuszonych jest do prostytucji oraz 3 miliony 300 tysięcy dzieci doświadcza dzisiaj niewolnictwa i wykorzystywania seksualnego. O historii wykorzystywania seksualnego i o walce z tym procederem opowiada film Sound of Freedom i właśnie o tym filmie dzisiaj chcemy rozmawiać, a więc zaczynamy. A gościem naszym jest Maciej Pawlicki, reżyser, znawca filmów, producent filmowy, dziennikarz, publicysta i nasz przyjaciel.
Witam.
Maćku, obejrzałeś film, tak?
Witam. Tak jest.
Należysz do tej wąskiej grupy ludzi, która przedpremierowo miała dostęp do kopii producenckiej.
Tak.
Powiedz mi, no właśnie, czy kontrowersje związane z tym filmem są słuszne? Czy to, co wokół filmu narosło, jest uzasadnione?
Znaczy ja nie wiem, jakie są kontrowersje. Znaczy, kontrowersją jest to, że ten film był blokowany.
No właśnie.
Ale dlaczego był blokowany, tego nie rozumiem. To znaczy,
No więc właśnie, bo to jest też niesamowita historia, że masz film, który dziś już wiemy, że był potencjalnym hitem, że był bombą i nagle ktoś po prostu nie chce zarabiać pieniędzy. Ktoś wykonuje decyzję absurdalną, nielogiczną, nieracjonalną z punktu widzenia biznesplanu.
tak. To znaczy warto to powiedzieć, co się wydarzyło. To znaczy, że niezależni producenci zrealizowali to i do dystrybucji wzięła to duża studio Fox, które w momencie, kiedy zostało kupione przez Disneya, to Disney nagle położył łapę na tym filmie i zablokował jego dystrybucję.
Tak, tak.
Film jest w końcu sprzed kilku lat. No i dopiero sądownie, producenci sądownie wywalczyli prawo. Disney musiał oddać ten film, odkupując, tak, i dlatego film dopiero wreszcie trafia do dystrybucji.
Odkupując to.
Został jakby uwięziony. No, niewolnictwo także filmu. Film stał się niewolnikiem.
Rzeczywiście, to słusznie zauważasz. Film opowiada o niewolnictwie dzieci, o niewolnictwie, o uprowadzeniach, no, o procederze tak wstrząsającym, że rzeczywiście ja oglądałem ten film cały czas z jakimś takim napięciem wewnętrznym, mimo że nie wszystkie sceny dotyczyły jakichś dramatycznych zdarzeń, to jednak ten element napięcia, ten element takiego sprzeciwu organicznego, który w człowieku jest, no przyznam się szczerze, towarzyszył mi przez całe 2 godziny.
Tak. Tak. Tak, ja zresztą, no wiedząc, o czym jest ten film i jaki był jego los do tej pory, ja przyznam, że ja oglądając na komputerze, Oczywiście pójdę do kina natychmiast, bo muszę to zobaczyć jeszcze raz na dużym ekranie, ale ja po 5 minutach zatrzymałem ten film i się zastanawiałem, czy ja dam radę go obejrzeć. Dałem radę i bardzo dobrze, i całą swoją rodzinę i wszystkich przyjaciół na ten film zaprowadzę. Natomiast rzeczywiście on jest na takim diapazonie emocjonalnym od razu, od samego początku i to jest bardzo dobrze zrobione. To jest, prawda, mówi się, że film się zaczyna od trzęsienia ziemi, prawda, Hitchcock mówił, a to trzęsienie ziemi dotyczy krzywdy dziecka czy dzieci. I rzeczywiście zdajesz sobie sprawę, że to jest świat, który nie wiesz, czy jesteś w stanie w niego wejść, bo tak ta empatia tak skacze po prostu pionowo od razu w pierwszej chwili, że no, chwała twórcom, że tak się tego tematu podjęli i od razu z kopyta potrafili tak widza wziąć za twarz.
Ale Maćku, nie chciałbym straszyć naszych widzów, chciałbym zachęcić.
Nie, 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 nie.
To nie jest to po tym, <laughs> co Maciek powiedział, być może wielu z Państwa będzie się zastanawiało, czy rzeczywiście emocjonalnie jest w stanie gotowe przetrwać ten seans. Trzeba iść na ten film, ponieważ jest zrobiony z ogromną czułością i z ogromną delikatnością.
Tak. Tak, i z taktem. Tam nie ma żadnych drastycznych scen. Ja tylko mówię o tym, że te sceny pierwsze, które gdyby były bez głosu, byłyby kompletnie niewinne, takie powiedziałbym niedrastyczne, także absolutnie to nie jest film jakimś epatujący okropieństwami, niczego takiego tam nie ma. W kreskówkach jest o wiele więcej przemocy czy wiele innych strasznych rzeczy.
Choć, przepraszam, choć jeżeli weźmiemy pod uwagę uprowadzenia dzieci, pedofilia,
No tak.
akcje policji, akcje agentów, którzy ścigają, no i...
Ja tylko mówię o tym. Nie, nie, ja tylko mówię o tym, żeby próbuję odkręcić to, co powiedziałem, żebym może kogoś wystraszył. Nie, jest dokładnie odwrotnie. To znaczy trzeba ten film zobaczyć koniecznie. Myślę właśnie dlatego, że właśnie z takim taktem i w dobrym stylu opowiada te wstrząsające historie.
Ale o formie zaraz powiem, Maćku, dla mnie trzy jakby warstwy są. Ta pierwsza warstwa to jest warstwa dotycząca zagadnienia, czyli dotyka istoty problemu, o którym ludzie nie chcą rozmawiać, o którym nie chcą słyszeć i który jest wypierany.
Tak.
Wypierany być może przez swoją drastyczność. No, wykorzystywanie seksualne dzieci, porwania, uprowadzenia. No, widzimy ten dramat ojca, prawda? Jest to rzeczywistość tak straszna, że każdy z nas, inaczej, wielu z nas jest rodzicami i w związku z tym ta świadomość tego cierpienia jest tak straszna, że człowiek nie chce w to wchodzić.
Nie chcę w to wchodzić. Tak.
Nie chce w to wchodzić. To jest...
Zresztą przed czołówką jest kilka zdjęć dokumentalnych porywania dzieci na ulicy.
Co jeszcze należy dodać? No, film nie jest fikcją literacką, nie jest stuprocentową fikcją literacką, jest zapisem pewnych wydarzeń, które miały miejsce i opowiada historię człowieka, który rzeczywiście podjął taką misję, jaką realizuje tutaj aktor grany przez Jima Caviezela, znaczy ten bohater grany przez aktora Jima Wiesela.
Tak. Tak.
Czyli ta pierwsza warstwa to jest kwestia zagadnienia, to jest problem uprowadzeń dzieci, problem wykorzystywania seksualnego, problem porwań, problem tego czarnego, jakby straszliwego rynku, który funkcjonuje gdzieś w jakichś mrocznych zakamarkach podziemia, ta czeluść piekła, tak?
Tak, i to jest pokazane w maleńkim wycinku. My mówimy zaledwie o kilku, o dwojgu dzieci, czy w większej skali o 50 dzieci, dzieciach, które bohater Ballard, on się nazywa, Tim Ballard, które próbuje ocalić, ale przecież mamy świadomość, że to jest naprawdę maleńki, maleńki fragment tego, co się dzieje na całym świecie, co się dzieje codziennie, każdej godziny, każdej minuty, dzieci są porywane i w ogóle tego nie ma w kulturze masowej.
Tim Ballard.
To nie istnieje. Znaczy my wypieramy, tak jak ja przez chwilę myślałem, że może będę wypierał, na szczęście nie, ale kultura to bardzo starannie wypiera. Kultura nie chce o tym rozmawiać.
Zwróć uwagę na taki moment, tam jest taka scena, on mówi, że gdzie to dziecko może być? Może być w Dubaju, może być w Moskwie, może być gdzieś. Czyli ta sieć, ta siatka przestępcza i te społeczne koneksje tych ludzi, którzy są po ciemnej stronie mocy, są globalne.
Siatka. Tak. Są globalne, są bardzo sprawne, przepustowość jest wielka, informacja jest wielka, ten darknet, czy w ogóle te wszelkie sposoby przewożenia dzieci jako no, mięsa.
No dobrze, Maciek, żyjemy w epoce przyzwolenia na inwigilację ze względów bezpieczeństwa. Po 11 września 2001 roku obywatele świata, obywatele bogatych krajów zrezygnowali z części swojej intymności, z części swojej prywatności na rzecz bezpieczeństwa. Czy taka siatka, czy tego rodzaju network oplatający różne państwa mógłby funkcjonować bez jakiejś, nie wiem, chociaż częściowej ochrony służb albo bez tego faktu, że być może te rzeczy się przeplatają?
No to jest niestety bardzo ponura hipoteza, ale być może prawdziwa. To znaczy wydaje się, że nie może być inaczej. To znaczy, że pedofile są tak szeroko rozsiani w strukturach władzy, w strukturach mediów, biznesu, nie wiem czy wszystkich krajów, ale bardzo wielu potężnych krajów, że te wszystkie, no, działanie Disneya jest przykładem, ale te wszystkie próby opowiedzenia o tej historii są ukręcane.
Biznesu, wielkiego biznesu.
Łeb jest ukręcany i po prostu nie ma sprawy. Nie ma tego tematu. Zajmujemy się ochroną praw wiewiórek czy ślimaków, natomiast to, że parę milionów dzieci jest niewolnikami seksualnymi, a niektóre są mordowane podczas tych czynności, nie chcemy o tym wiedzieć.
Strasznych rzeczy.
To jest po prostu coś przerażającego. To znaczy to, co mówisz o O tej inwigilacji, o zgodzie na inwigilację. Przecież tak naprawdę mamy tak ogromną ilość kamer zamontowaną wszędzie, że gdybyśmy chcieli, znaczy przepraszam, gdyby te organizmy chciały, to by, wydaje mi się, bardzo szybko zostało to radykalnie ukrócone. Ale widać ci, którzy są
Beneficjentami albo...
beneficjentami, znaczy no bene, akurat słowo bene tu nie jest dobre, tak, natomiast którzy są tymi,
No trudno powiedzieć, przepraszam. Absolutnie. No. Czerpią korzyści z tego strasznego...
czerpią swoją obrzydliwą i ponurą satysfakcję z krzywdzenia dzieci, że oni są tak wpływowi, że nie udaje się tego zrobić. Znaczy los tego filmu jest przerażający. Znaczy to, że on wreszcie trafia do dystrybucji i w Stanach, i wreszcie dzięki Bogu również w Polsce. I fajnie, że do multiplexów, bardzo się z tego cieszę, czyli dużych kin, będzie szeroko rozpowszechniany, to to jest jakieś drobne zwycięstwo, które może ma szansę coś otworzyć, ale droga jest bardzo daleka i chwała Ballardowi, chwała Caviezelowi, chwała twórcom, producentowi i reżyserowi, że się tego podjęli i pokonali te wszystkie trudności, bo one się będą trwały i będą narastały.
To postawmy kropkę nad i. Czyli sądzisz, że to zamrożenie filmu również było no, chęcią zamrożenia tego tematu.
Myślę, że tak. Znaczy nie chcę wchodzić w proces z prawnikami Disneya, bo są <laughs> duzi i mają dużo pieniędzy, ale taka hipoteza jest głęboko uzasadniona.
Tak.
Bo dlaczego? Film jest świetny. Film jest świetny, gwiazdorska obsada, wstrząsająca historia, chwytająca za serce. Dlaczego został podłożony na półkę? Przez największego producenta filmowego, który dla dzieci produkuje od lat i o dzieciach myśli, o dobru dzieci. Dlaczego? No niech odpowie Disney.
To Państwo odpowiedzcie sobie sami. Zachęcam do obejrzenia filmu i do refleksji nad tym. Natomiast to pozostawmy to jako otwarte pytanie.
Tak.
Natomiast to sam powiedziałeś, gwiazdorska obsada, czyli przejdźmy do tej warstwy produkcyjnej. No. Film został zrobiony jak na warunki amerykańskie, chyba na skromnym budżecie. 14 milionów.
No tak, to nie jest duży budżet. No to większość akcji dzieje się w Ameryce Południowej, więc to są, powiedziałbym, tańsze plenery niż w Stanach, bo mówimy o Amerykanach, którzy działają w Ameryce Południowej, więc to jest nieduży film, ale jest bardzo silny emocjonalnie i bardzo, bardzo dobrze wyreżyserowany, świetnie zagrany.
Mhm. Mhm.
Właśnie bez epatowania jakimiś okropieństwami, jakimiś bardzo drastycznymi scenami, bez bicia dzieci, tego w ogóle nie ma.
Tak. Tak.
Są tylko niedopowiedzenia. Tak? Obrazy są niebywale symboliczne, ale są przez montaż, przez zestawienie różnych gestów.
Znaczy zrobione inteligentnie jest po prostu.
Bardzo inteligentnie, bardzo inteligentnie i bardzo no, kunsztownie.
Mhm.
To znaczy, wydaje mi się, że
Choć momentami wydawało mi się, że jest w pewnym momencie trochę ogląda się jak teatr telewizji, bo masa rzeczy, no przynajmniej połowa filmu rozgrywa się w formie dialogów, tak?
no tak, no widać, że niektóre sytuacje są opowiadane, bo nie mogą być, bo byłyby zbyt kosztowne, gdyby były pewnie zaaranżowane.
Albo zbyt drastyczne właśnie.
Albo zbyt drastyczne, albo zbyt drastyczne, tak.
To przejdźmy teraz, czy widzisz tutaj pewną taką troskę o to, aby w filmie akcji zrobić naprawdę rasowy, sensacyjny film, ale jakby nie posługując się tymi wszystkimi narzędziami, tym, którymi normalnie, do których przyzwyczailiśmy się oglądając takie mocne kino.
Tak, tak. No wszyscy przyzwyczaili się, że się biją, że strzelają do siebie, że uciekają, że wybuchy, że tryska krew.
Że leje się krew, że są... Tak.
A ten film jest o wiele bardziej sensacyjny niż te wszystkie, mimo że tego wszystkiego nie ma. To znaczy, tak, i grozę, i grozę.
Przez pewną powściągliwość i to, że
To znaczy, jeżeli widzimy, że przychodzi potwór i ten potwór przez to, co mówi, przez to, czym grozi, jak grozi, wiemy, co on może zrobić. I to jest bardziej przerażające niż to, gdyby on machał maczugą.
giwer, <laughs> tak.
Tak. Tak, to jest bardzo, bardzo cenne. W teatrze greckim bardzo często, znaczy w ogóle założeniem było to, że, prawda, wojna czy bitwa dzieje się za kulisami, a tylko relacja
Mamy echo pewne takie.
jest echo, czy jest dialog, który budzi przerażenie i trwogę. I to jest bardzo wykorzystane. To znaczy ta możliwość z tego sugerowania, jakie zło się wydarzyło albo jakie się może wydarzyć za chwilę, jest bardzo kunsztownie pokazana.
Choć jest kilka scen, gdzie ta wojna przenosi się na ekran.
No tak, tak. Są pościgi są i są.
Czyli zwolennicy takich scen nie wyjdą rozczarowani.
Nie no, tak, tak. Nie, nie wyjdą rozczarowani. Znaczy, wydaje mi się, że zresztą w wywiadzie, bo widziałem taki wywiad miesiąc temu, w którym Caviezel i Ballard byli we dwóch. I Caviezel mówił właśnie o tym, że to jest po pasji jego najważniejszy film, najbardziej wstrząsający. Ja myślę, no dobra, no okej, zobaczymy. No to miał rację.
Tak. Film wstrząsający jest również przez to, że mamy poczucie, że cały czas mamy w tle, choć no nie będziemy spoilerowali, jak się kończy, <laughs> ale że no właśnie on pokazuje tylko wycinek rzeczywistości, pewnego stanu faktycznego i to, że cały czas od pierwszej sceny, tak jak powiedziałeś, tych zdjęć dokumentalnych, do ostatnich napisów, które przywołują pewne statystyki, mamy świadomość, że uczestniczymy w jakiejś rzeczywistości, która trwa, która jest realna, która się rozgrywa.
Tak. Która trwa, jest ogromna i jest całkowicie wyparta poza sferę medialną, polityczną, także nie wiem do jakiego stopnia kryminalną, ale raczej też. No, mamy również Wiele historii, no, historia, prawda, która się dzieje, mówi się o spiskowych teoriach, prawda, o wyspie Epsteina, na której jeździli wielcy, wielcy tego świata. I tak słabo idzie, te śledztwa słabo idą, całe dowody, które są kładzione na stół, są zamiatane pod dywan. Ja nie wiem, ile z tego jest prawdą, ale boję się, że dużo może... Chciałbym, żeby to było w bardzo jawny sposób sprawdzane, a nie wypychane ze świadomości. Ta historia opowiedziana, no, jak mówiliśmy, w powściągliwy sposób, emocjonalnie niesłychanie silny, może być początkiem drogi, dlatego że po tym, jak słyszymy te słowa ojca, który mówi, że puste łóżko, u niego w domu jest puste łóżeczko. Jak możesz codziennie ojciec czy rodzice mogą patrzeć na puste łóżeczko ich dziecka i nie wiedzą, co się z tym dzieckiem stało, albo raczej domyślając się, co się stało. No takich historii oczywiście w literaturze czy w kulturze trochę mieliśmy. Serial Zaginiona był o dorosłej osobie, prawda?
Prowadzona, tak.
Mówię o Zaginiona, serial według scenariusza Wojtka Tomczyka. Też robił wrażenie, a było o dorosłej dziewczynie.
Tak.
Natomiast tu mamy mowę o dzieciach i o milionach tych dzieci, o milionach. To znaczy, tak naprawdę myśmy wszyscy, media, politycy, biznes, powinni rzucić w cholerę wszystko, czy przede wszystkim organy ścigania, rzucić w cholerę wszystko i przede wszystkim zajmować się tym.
Maciek, no żyjemy w kulturze, która jest kulturą bezpieczeństwa, kulturą zapobiegania, kulturą no właśnie troski, walki z przemocą. Tą przemoc się tropi wszędzie, we wszystkich strukturach, które są hierarchiczne, rodzina, patriarchat i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak.
No, <laughs> nagle się okazuje, że mamy tutaj doświadczenie jakby, które idealnie wpisuje się w ten model idei takiej, tak? Walczymy z przemocą, walczymy z wykorzystywaniem, walczymy z mniejszościami, walczymy ze słabymi, z pokrzywdzonymi, z tymi, którzy są słabsi.
Z wykluczeniem. Tak.
No i co? Jest jakaś...
Ale jest wyjątek. W sprawie pedofilii nie zauważamy. Wielu milionów niewolników, krzywdzonych dzieci nie zauważamy.
To jest coś niebywałego.
To jest... Tak, to znaczy wydaje mi się, że to jest jakiś taki całej planety, całej ludzkości, całej kultury, całej cywilizacji niewybaczalny grzech. To znaczy to, że takich filmów jak ten nie ma 15 rocznie i raportów, kongresów, wyroków.
Raportów organizacji pozarządowych, tak? Homilii, listów pasterskich episkopatu.
Tak, dokładnie. Że tego po prostu Nie wypchnęliśmy poza nasz świat i jest nam z tym spokojnie.
Caviezel stawia nogę w drzwi. Ja mówię Caviezel, dlatego że on jest twarzą tego filmu, jest być może najbardziej znany, choć powiedzmy trochę, ekipa ludzi, <laughs> która tu się dobrała, tak mówię z pewnym, no, z uśmiechem, bo rzeczywiście rzadko się zdarza, że masz taki zestaw, taką plejadę <laughs> różnych osobowości.
Mhm.
Pewną epizodyczną, choć bardzo ważną rolę gra obecny kandydat na prezydenta Meksyku.
To nawet nie wiedziałem.
Tak, Verástegui zgłosił w czwartek swoją kandydaturę, że będzie kandydował na prezydenta Meksyku.
Mhm. Tak? A, to nie... No on jest producentem.
On jest producentem i gra epizodyczną rolę tego biznesmena, tego dewelopera, który wchodzi w tą bajkę.
No tak, ja wiem. Ja wiem, kto to jest, tylko ja nie wiedziałem, że chce być prezydentem.
Jest w czwartek.
No to super.
4 dni temu zgłosił 5 dni temu zgłosił kandydaturę, że chce kandydować na urząd prezydenta i powiedział, jego najważniejszym celem dzisiaj jest ratowanie rodziny.
No to bardzo się boję, że może się wkrótce jakiś zamach wydarzyć, bo ta siatka jest bezwzględna i ci ludzie no, bardzo dużą powinni mieć ochronę.
Mhm. Sam Verástegui jest też byłym aktorem, piosenkarzem, celebrytą, ma ogromne sukcesy w popkulturze i jest głęboko nawrócony.
Tak. Tak.
Walczy o życie dzieci nienarodzonych, przyznaje się do swojej wiary, do zaufania, do zawierzenia życia Panu Jezusowi.
Mhm.
No, to są jakieś zupełnie niesamowite historie.
Piękne, piękne. Piękne, no myślę, że też z tej wiary jest jego odwaga, no bo on sobie zdaje sprawę, no tak wszystkie, to Meksyk, to Ameryka Południowa to jest teren karteli, no wiadomo, co oni robią, prawda? Bez mrugnięcia oka ludzie znikają
Tak.
i on wie, ile ryzykuje. Wie, ile ryzykuje, ale my ryzykujemy znacznie mniej i dlatego myślę, że Europa cała, i kultura europejska, i media europejskie powinny jak najwięcej zrobić, by ten film był początkiem.
Film kończy się taką, oczywiście nie będziemy mówili, <laughs> jak się kończy, natomiast powiemy, że kończy się pewnym takim memento, takim przywołaniem pewnej statystycznej informacji. Chodzi o to, że w całej historii ludzkości, tak,
A tak, że w całej historii ludzkości, również wtedy, kiedy to, od czego zacząłeś, kiedy było niewolnictwo legalne,
uprowadzenie do Babilonii, prawda?
nie było tylu niewolników, ile jest w tej chwili. Tak, przerażające.
No. I to dzieje się w tym świecie, który walczy z przemocą, walczy ze wszelką dyskryminacją.
Tak, wykluczenie. Za zgodą, powiedzmy sobie szczerze, za zgodą tego świata. Bo to jeśli się nie zauważa, jeśli idziemy ulicą i ktoś kogoś bije obok nas, to jedni zareagują, inni nie. Jeśli ktoś bije dziecko, to większość raczej zareaguje.
Większość ludzi reaguje.
Jeśli pedofil by to dziecko gwałcił obok nas, to jednak chyba wszyscy by zareagowali.
No to...
No ale my wiemy, że tak jest, że ci pedofile gwałcą i jednak przechodzimy obok.
Czy sądzisz, że ten film w Polsce na szczęście nie napotkał na żadne bariery? No, my, tak jak powiedziałeś, wielcy dystrybutorzy natychmiast weszli w to, wierząc interes, ale być może też, że w sieci kin.
Znaczy nie dystrybutorzy, tylko sieci kin, bo dystrybutorem jest...
Tak, przepraszam, sieci kin. Ale być może również jest coś takiego, że w polskiej kulturze ten szacunek, znaczy to troska o dziecko jest może, mamy w tym genotypie, <laughs> mamy swoim to pomoc, opieka opiekuńcza.
No może tak, obyś miał rację, natomiast parę afer pedofilskich w polskiej historii polskich, także mediów, dziwnie się kończyło albo dziwnie się nie rozwijało, prawda?
Tak. Tak.
Już nie chcę przywoływać w tej chwili nazwisk, ale no jedna konkretna sprawa ma mieć swój dalszy ciąg bardzo niedługo.
Tak.
Więc myślę, że to było optymistyczne stwierdzenie z twojej strony. Może jest lepiej niż w wielu krajach, ale też nie jest dobrze.
Mhm.
Ja też myślę, że w Polsce mamy wiele do zrobienia w tej sprawie.
Mhm. I ostatnia rzecz. Kultura masowa może być miejscem, w którym chrześcijanie, katolicy, ludzie odważnie przyznający się do wiary mogą odnosić sukcesy.
No ten film jest gigantycznym sukcesem. On miał od razu, i teraz już ma, ale od razu w pierwszym weekendzie miał lepszy wynik niż Indiana Jones, który z Harrisonem Fordem i różnymi gwiazdami młodymi.
I Oppenheim, tak, tak.
Tak, i z ogromną promocją, z ogromną dystrybucją. No ja pierwszy raz widziałem wywiad z Ballardem i z Caviezelem na wiele tygodni przed premierą w Stanach i oni byli no, dość tacy niepewni. Prosili, żeby każdy dwa bilety kupił, żeby komuś dał drugi bilet.
Mhm. Aha.
Zresztą to też jest w tyłówce tego filmu. Nie byli pewni. I się okazało, że amerykańscy widzowie powiedzieli tak, my takiego filmu chcemy. Nas to boli też. Że boli nas też to, że media o tym nie mówią.
Mhm.
My się z tego powodu też czujemy winni i dlatego oni poszli, że chcieli wesprzeć ten film, wesprzeć tę sprawę, zagłosować za ratowaniem dzieci po prostu.
Mhm. Zagłosować nogami. Mhm, mhm. Jak zareagują polscy widzowie?
Myślę, że pójdą. Myślę, że pójdą, bo to jest film, który no jest świetnym filmem, jest trzymający w napięciu, niesamowicie się go emocjonalnie przeżywa i takie człowiek ma poczucie, że przykłada maleńką odrobinkę do bardzo ważnego dzieła i myślę, że każdy z nas ma poczucie, że to, że wypychamy to z pamięci, że nie rozmawiamy o tym, że nie wywieramy presji na media, na polityków czy na biznes, żeby tę sprawę prowadzić, jest jakąś naszą maleńką winą i chcemy tę winę z naszego życia usunąć.
Mhm. Mhm. Film nazywa się Sound of Freedom, głos wolności, czy dźwięk wolności, brzmienie wolności. Sprawmy, aby ten głos rozlegał się jak najgłośniej w Polsce, aby zabrzmiał w pełni ogromną orkiestrą naszego udziału w tym przedsięwzięciu. Maćku, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, a ja bardzo gorąco zachęcam 15 września, już w piątek, w ten weekend do polskich kin za pośrednictwem dystrybutora, jakim jest Rafael, wchodzi film Sound of Freedom, niesamowity film, o którym właśnie rozmawialiśmy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo gorąco polecam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.